Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. A B C żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. Chyba najczęściej zadawanym pytaniem w moim gabinecie jest, jak obniżyć poziom cholesterolu. Więc dziś przypominajka i mała ściąga, od czego należy zacząć, kiedy coś z naszym profilem lipidowym jest nie tak. Cholesterol jest niezbędny, by organizm funkcjonował prawidłowo. Bierze udział w syntezie kwasów żółciowych oraz witaminy D, a poza tym ma znaczenie dla wchłaniania i trawienia tłuszczów. Ponadto bardzo ważna jest jego rola w pracy mózgu, to cenny składnik komórek nerwowych. Dodatkowo cholesterol bierze udział w syntezie hormonów, w tym hormonów płciowych, a oprócz tego jest składnikiem błon komórkowych. Dlatego też nie jestem zdania, by zbijać poziom cholesterolu jak najniżej i za wszelką cenę lekami. Natomiast uważam, że cały profil lipidowy powinien wyglądać zdrowo. I tu już pierwsza uwaga – diagnostyka. Poziom cholesterolu określa się w badaniu zwanym lipidogramem, który obejmuje oznaczenie H D L, L D L, cholesterolu całkowitego i poziomu triglicerydów. Wyniki tych poszczególnych składowych lipidogramu powinny być analizowane łącznie, gdyż ważne są nie tylko poziomy każdej z nich osobno, ale też wzajemny stosunek poszczególnych wartości. Dopiero pełny obraz lipidogramu daje lekarzowi czy dietetykowi pole do manewru. Jak już powiedziałam, obecność cholesterolu w organizmie jest bardzo ważna, a wręcz konieczna, ale gdy cholesterol u pacjenta jest podwyższony i przekracza określone normy, to może stanowić problem. Zanim zaczniemy leczenie, dobrze jest zrobić także inne badania krwi, jak glukoza, insulina, homocysteina, morfologia z rozmazem, do tego O B czy C R P. Ale bowiem najczęściej nieprawidłowy lipidogram nie jest bezpośrednio związany na przykład z jedzeniem przysłowiowej golonki. Często jest markerem stanu zapalnego wynikającego z innych problemów organizmu. Stąd za insulinoopornością, cukrzycą, nadciśnieniem, problemami z wątrobą, jelitami idzie właśnie podwyższony cholesterol. Tak czy inaczej, po znalezieniu przyczyny problemów, pacjent, który ma zbyt wysoki cholesterol, powinien przede wszystkim wprowadzić znaczące modyfikacje w swojej codzienności. Ale bowiem można obniżyć poziom cholesterolu bez leków. Najlepsze sposoby to modyfikacja diety, redukcja masy ciała, dbałość o regularną aktywność fizyczną, rezygnacja z palenia papierosów, ograniczenie lub choćby wyeliminowanie spożycia alkoholu. Dodatkowo na rynku są wszechobecne suplementy z czosnkiem, karczochem, sterolami roślinnymi, ostropestem czy siemieniem, które pozwolą zadbać o prawidłowy poziom cholesterolu. Dietetycznie należy szczególnie zwrócić uwagę na ograniczenie tłuszczów nasyconych i tłuszczy trans, o których mówiłam ostatnio w audycji. Tłuste mięsa, wędzone produkty, wysoko przetworzone produkty żywnościowe powinny ustąpić miejsca rybom, białemu mięsu, olejom roślinnym bogatym w kwasy omega trzy, ale i funkcjonalnym margarynom ze sterolami roślinnymi. Nie należy bać się także jajek, ale należy je odpowiednio wkomponować w dietę. Należy uwzględnić także ograniczenie cukrów prostych na rzecz złożonych, czyli włączyć pełnoziarniste produkty, a do tego dużą ilość błonnika, szczególnie z warzyw.
Owoce powinny być niskoglikemiczne, z dużą ilością antyoksydantów. Najlepsze są więc owoce lasu, jak borówki, jagody, maliny czy truskawki, także mrożone. Warto pamiętać o odpowiedniej ilości płynów, choćby półtorej litra wody dziennie. Przypomnę, że doskonałym rozwiązaniem jest na przykład dieta śródziemnomorska, C V D, DASH, Portfolio czy MIND, ale i zwykła dieta z niskim indeksem glikemicznym, o których już nieraz mówiłam w audycjach. Dziękując za dziś, zapraszam na kolejną odsłonę notatnika i na platformę Spotify.